Ja w robocie, piąta pięćdziesiąt pięć. Jak to działa? Zakładamy ten kask, tu jest tlen, leci. Bierzemy ten wąż. To jest takie coś, śrut pod ciśnieniem. To jest śrut pod ciśnieniem i to ciśnienie z tym śrutem jest tak mocne, że tutaj to, jak widzicie, farba, to jest po prostu już stal, to jest farba, w tym przypadku srebrna. Też rdzy się pozbywam i takich dupereli jeszcze innych. Tak to mniej więcej wygląda i tak to działa. Takie mam ubranie. Tutaj na dole jest taka podłoga, ona się rusza, jak jest włączone to, bo ten śrut zabiera, przemiera. Tu są drzwi na zewnątrz. Tu są drzwi do wewnątrz otwarte, na, z przodu mnie, naprzeciwko mnie. No i to jest właśnie tak, tak to się nazywa, piaskowanie na malarni, piaskowanie. No ciężka praca, ciężka praca, no ale no nic. Jeszcze nawet nie ogolony jestem w sumie, no ale rower musi jakoś wyglądać. Rower musi być nieogolony, nieogarnięty, wiecznie zaspany i wiecznie, i wiecznie narzekający, więc ja będę dzisiaj narzekał. Chociaż może wyjdę ponad system i nie będę narzekał, bo no nic. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam gorąco. Peace and yo.